No i witam w nowym vlogu, nowej kamerze. W każdym razie ym, teraz testuję, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Jestem w takiej cudownej formie, wiem. Hello. Ktoś mnie tu zaczepia jak zawsze. Dzisiaj jest sobota i jedziemy na, jedziemy na urodziny chrześniaka Krzyśka, więc y, się trochę ogarnęłam. Zaraz będę włosy prostować. No i zbieram się, jedziemy. No i w międzyczasie testuję kamerę. Także ja jestem gotowa. Dajcie znać, jak się to prezentuje. Muszę się przyzwyczaić, żeby patrzeć w obiektyw, a nie w podgląd, ale to z czasem się ogarnia. W każdym razie jeszcze mam do tej kamery mikrofon. Na razie będę nagrywać bez mikrofonu, ale chcę sprawdzić też, czy faktycznie będzie duża różnica z mikrofonem. Ale to sprawdzimy później, bo teraz jedziemy i już jesteśmy trochę spóźnieni. Do zobaczenia później. <laughs> Montowałam dzisiaj mojego poprzedniego vloga i kurczę, przepraszam Was za takie opóźnienia, bo mój vlog, który dzisiaj montowałam, kończy się jeszcze przed wośpem i przede mną montaż kolejnego vloga, który jest jakby w czasie wośpu trochę i do teraz mniej więcej. I no kurczę, miałam zaległości faktycznie, ale postaram się poprawić. Dzisiaj sprzątaliśmy całe mieszkanie. Krzysiek poszedł z Mery na spacer. W międzyczasie ja właśnie tutaj wszystko umyłam, podłogi i tak dalej, więc mieszkanie jest posprzątane, jak dawno nie było posprzątane. I Jezu, jak fajnie. Jeszcze wyprałam kołdry, odkurzyłam materac, wymieniłam wszystko, całą pościel, prześcieradło, wszystko. Wykąpałam się i teraz już się aż nie mogę doczekać, jak się położę w tym łóżku, bo nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam to uczucie właśnie, jak jestem taka świeża, wykąpana, świeża pościel i aż, aż ciągnie do tego łóżka, po prostu już się nie mogę doczekać. Ale jeszcze tak chciałam właśnie chwycić kamerę i sobie trochę ponagrywać, bo nie wiem, ja jestem gadżeciarzem, więc ja się mega cieszę, że mam jakiś nowy sprzęt. To jeszcze tak na koniec dnia jest tutaj mały atencjusz. Nic się ostatnio nie da zrobić, bo cały czas piszczy i, i chce atencji. Jest po kastracji, więc yy, dlatego też ma takie ubranko. I nie wiem, czy to jest kwestia kastracji, czy to jest kwestia nie wiem czego, ale zrobiła się taką atencjuszką, cokolwiek się nie zrobi, cały czas piszczy, już zaczyna szczekać na nas po prostu, cały czas chce jakąś atencję. I ja już po prostu nie wiem, co robić. No ale nie wiem, może to jest kwestia jeszcze tych opadających hormonów po prostu po kastracji, zobaczymy. Jutro właśnie mamy kontrolę zdjęcia szwów, więc już może przynajmniej normalnie, bez problemu będzie można z nią się bawić, wychodzić na spacery. Chociaż i tak dzisiaj na przykład była już na spacerze, no bo się nie dało, bo ją roznosiła energia. No i też już tak naprawdę się już bawiliśmy, ale te pierwsze dni, no to jednak się bałam, czy też wypuszczą, czy coś się stanie, więc, więc wolałam tak raczej ograniczyć zabawę albo tak dość delikatnie się bawić, a Mery, Mery tego nie rozumie niestety. Mam nadzieję, że przynajmniej ta atencja trochę zniknie, bo się po prostu nie da żyć. Dzisiaj jest dzień, w którym muszę spakować część zamówień z wośpu. Nie jest tego jakoś super dużo, ale zawsze to jednak te kilkanaście paczek do przodu. Mam dość. Nie sądziłam, że zajmie mi to tak długo i że będzie tak męczące. Ale no cóż, część paczek spakowana. Znaczy tak naprawdę na jutro zostały mi cztery paczki, które po prostu muszę znaleźć, bo są tam właśnie pod schodami zawalone wszystkim innym. Bo większość rzeczy jest już spakowana z tych przynajmniej, co miałam spakować do teraz, ale resztę już zostawię na ekipę pakującą. Mają mi się to zwalić na mieszkanie gdzieś chyba w tym tygodniu i spakować całą resztę zamówień, jak już wszyscy poopłacają. Dobra, to przy okazji testuję mikrofon, ale Mery ma urodziny i... Znaczy jeszcze nie ma, ale zaraz ma. I kupiliśmy jej materac. I nasza mała solenizantka dostanie materac. To jest niby jakiś taki materac właśnie dla psów oczywiście. Powinien tam być, no, dobry dla stawów, bla bla bla. Miałam w planach jej dać też raciczkę do tego prezentu, ale przez jej problemy żołądkowe to niestety się to źle skończy. Dlatego stanie na samym materacu. Mery, chodź! Co to jest? Wygodne?
Chodź, damy smaczka zamiast raciczki, ok? Łapa. Druga. Leżeć. Godnie? Masz, masz. Tamten obiad, co robiłam, to w sumie wyszedł całkiem okej. Jakiś przepis znalazłam w internecie. Przyszła do mnie paczka, bo sobie zamówiłam na necie, w sumie dla mnie i dla Krzyśka, e, taką Grę zaczepki. I dzisiaj to przyszło. I no, grę, mamy dwie talie kart, jedna dla niego, druga dla mnie. No i mamy w randomowych sytuacjach sobie zagrywać te karty. Na przykład jest coś takiego, czyli na przykład wiesz, że są rzeczy, w których się różnimy, nie ma w tym nic złego, ale dzisiaj jedną wybraną przeze mnie czynność zrobisz moim sposobem. Nie chcę czytać wszystkich, bo, bo on jest w innym pokoju, ale też nie znam moich kart. Więc w sumie to może być ciekawe. Jest cała, cała taka talia. Także miejmy nadzieję, że się bardzo nie pokłócimy. Które były walentynki. Mm, miałam coś tam do załatwienia w Krakowie, więc stwierdziłam, że skoro i tak musiałam wziąć wolne i Krzysiek też miał wolne, sobie pojedziemy, pospacerujemy po Krakowie. No i byliśmy w kawiarni. Przepyszne deserki tam były. Później sobie spacerowaliśmy po prostu po, po plantach krakowskich. Poszliśmy jeszcze do Tigera akurat, no z uwagi, że mam w planach oszczędzać w tym roku. Znaczy oszczędzać, w sensie przede wszystkim raczej nie wydawać kasy na głupoty. W sumie w Tigerze kupiłam jedynie e, takie zakładki magnetyczne do książek, bo mam ich, e, mam ich trochę, ale no już część z nich mi się i rozdarła, i rozwaliła, i no trochę przeszły. Więc stwierdziłam, że fajnie by było sobie je wymienić na nowe. I w sumie kupiłam tylko to w Tigerze, także jestem z siebie dumna, bo było parę rzeczy, które mnie kusiło, nie powiem. Obejdę się bez nich. Wczoraj właśnie robiłam jeszcze burgerki, bo znalazłam taki fajny przepis na jednym z vlogów Julii Machunik i zrobiłam już kiedyś. No i Krzyśkowi mega, mega zasmakowały, więc stwierdziłam, że z uwagi, że i tak już chwilę ich nie jedliśmy, no to akurat je zrobię. No i sobie do tego kupiliśmy takie ładne wino musujące, w sensie takie z takim brokatem w środku. Niby nie jest to do końca zdrowe, ale Czasem można. Później tak naprawdę poszliśmy grać. Plany na wczoraj w sumie miałam trochę inne, bo miałam w planach zrobić bazę z koców jak za dzieciaka i w ogóle, bo tak gdzieś mi to mignęło na internecie i stwierdziłam, że, że no fajnie by było zrobić bazę, już dawno takiej bazy nie robiłam, bo chyba właśnie ostatni raz za dzieciaka jakoś, więc taki miałam plan, ale z uwagi, że nie wiem wczoraj, czy to przez pogodę, czy przez co, ale oboje byliśmy strasznie zmęczeni, więc tak naprawdę po tym jak wróciliśmy z Krakowa, to w sumie się zdrzemnęliśmy. <laughs> Dostałam od Krzyśka wydrukowane takie serduszko w takich, takich liniach. Te linie nie, nie powinnam ich za bardzo tykać, bo one się mogą przerwać, ale tak, tak fajnie się przez nie przejeżdża palcem. W ogóle kupiłam w Action, jak byłam tam ostatnim razem, e, truskawki. Były takie truskawki w takim worku jutowym z nasionkami. I je już zasadziłam i tutaj trochę już zaczyna wyrastać. Trochę się boję, bo no ja mam problemy z roślinkami. Większość u mnie tak naprawdę umiera, więc ciekawa jestem, czy z tego cokolwiek wyrośnie. Ale coś, coś się przebija przez tą ziemię, więc jestem w szoku. Fajnie. Mery jak nie dawała spokoju, tak nie daje żyć. Ostatnio w ogóle nawet nie, nie szydełkuję, bo wróciłam do grania i cały czas tak naprawdę gram. Znaczy cały czas, no może nie cały czas, ale ten czas, który bym mogła poświęcić na szydełko, poświęcam na granie. Korzystam z tego, póki mi się przyjemnie gra, ale no muszę wrócić do szydełka, bo chcę tą poduszkę skończyć. Fajnie by było się z nią wyrobić do wiosny. Taki jest plan. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Przynajmniej mieszkanie jest z grubsza ogarnięte. Już się pozbyłam większości rzeczy z wośpu, więc na szczęście tam pod schodami się zrobiło trochę luźniej, bo już nie było jak się dostać w ogóle do mleka, bo my tam pod schodami składujemy takie kartony mleka. Z tych aukcji wośpowych plus jest taki, że udało mi się w tym roku wylicytować cudownego motyla. W zeszłym roku też on był i był taki niebieski i ani jednej, ani drugiej licytacji mi się nie udało wygrać, dlatego cieszę się, że w tym roku się udało. On jest przepiękny. Teraz będzie mnie widać w odbiciu, ale no przepiękny jest. Na żywo nawet chyba bym powiedziała, że jeszcze ładniejszy, bo to się tak pięknie mieni. I mega się cieszę, że udało mi się go wylicytować. Trzeba go jeszcze tylko powiesić na ścianie. Przepiękny jest. Za rok pewnie też będę licytować te motyla, tylko tym razem może niebieskiego. Także to by było na tyle w tym vlogu. <laughs> Zapraszam oczywiście do subskrypcji i lajkowania i do zobaczenia w następnym vlogu.